Błogosławiony Ojcze, dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Ty w jednej chwili, ukazując swoje oblicze, odmieniasz nasze życie. Tak jak z Pawła, gorliwego prześladowcę chrześcijan, uczyniłeś swego apostoła, tak odmień nasze serca, abyśmy chcieli żyć tylko dla Ciebie. Ty sekunda po sekundzie przez całe życie objawiasz nam swoją chwałę. Jednak przez jakiś czas tego nie zauważamy. Wybieramy to, co świecące, głośne, atrakcyjne, wyjątkowe. Wybieramy świat, a Ty cierpliwie czekasz, bo wiesz, że jesteśmy stworzeni na Twój obraz i nie znajdziemy tego, czego szukamy, bez Ciebie. Więc wracamy do Ciebie jak syn marnotrawny, a Ty zawsze przyjmujesz nas z otwartymi ramionami, z miłującym spojrzeniem. Ty wysłałeś swojego Syna, aby powoływał grzeszników, a nie sprawiedliwych. Tak, Panie, wszyscy błądzimy, dopóki nie wybierzemy Ciebie, dopóki nie powrócimy do Ciebie i tak jak syn marnotrawny nie rozpoznamy, że tylko dla Ciebie i z Tobą chcemy żyć. Tylko w Tobie znajdziemy ukojenie. Tylko z Tobą poznamy spokój, który nie przemija. Tylko w Twoich objęciach odnajdziemy wolność, która przekracza wszystko to, co do tej pory znaliśmy. Tak, Ojcze, Ty nikogo nie zostawisz samego. Przy każdym czuwasz, odpowiadając na szczere modlitwy. I w swej nieskończonej dobroci każdego prowadzisz z powrotem do domu. I nawet gdy wydaje się, że jesteśmy daleko od Ciebie, Ty wciąż trwasz przy nas. Obejmujesz nas swym czułym wzrokiem, masz nas w swojej opiece. Nikt nigdy nie zrozumie Twoich ścieżek. Nikt nigdy nie pozna Twoich planów. Pozostaną dla nas na zawsze niezrozumiałe. Czasami to, co dla nas przygotowałeś, wydaje się zbyt okrutne, czasami zbyt miłosierne. Jednak Ty nigdy nie zawodzisz, nigdy się nie mylisz i w swojej łaskawości o nikim nie zapominasz, bo pragniesz, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Amen.